Może stop.
Dobrze, dobrze.
To taka, fa- to taka akcja nawet nie się dzieje, chłopie.
Był szybki alt tab, tak.
Mogę to po prostu...
I to są wytrzymałe rzeczy na wybuchy, tak.
Fajnie. Właśnie widzę. Już działa taki pyk.
<laughs>
A, się.
O k***a, wstałem się.
Ja wciąż nie mam pojęcia, dlaczego teraz jakiś dwóch cyganów się zjednoczyło, by...
<laughs>
Tak. Nie, nie. Właśnie wiem, jaki, jaki jest sens.
No nyga.
<laughs> No jaja zrobicie.
<laughs> Ojeju.
Włócznie złote. No co?
Dobra, strzelaj w to badziewie, a nie. Wow. W sumie chciałbym ten upgrade'ik zdrowia, nie? Tylko jak go zrobić? Lara tam nie doskoczy.
Hmm. Wiem, jak to zrobić, może, może to być.
<gasps>
Okej, dobra, zrobimy tak. Czy to jest tam?
Perfect. Cześć.
Ja.
Wow.
Ammo upgrade, ja mam ammo naprawdę? Co?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Chyba, a, chyba ammo to te bomby, wiesz? Nie wiem.
Czemu mogę to coś złapać? Dobra, to mam, gdzie mamy iść?
Wrócić się chyba mamy, po prostu byliśmy tutaj po upgrade'y.
A.
Tak tu wróć, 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 wróć.
Bez sensu.
Um. Przejdź prosto.
Dobra, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Przejdź. Nie, ty masz mnie.
Chodź tu. Chodź tu.
<laughs> Ale gówno. F S, giereczka, ale, ale działa gówno. Ni, niby, może, może gra jest najlepsza, ale, ale, ale za to, ale to działa gówno.
<laughs> Gdzie my jesteśmy?
E, nie, byliśmy dalej chyba.
Nie.
Groźny przeciwnik.
Okej.
How rare! These relics are said to be forged by the gods to give deserving warriors great power.
Idę sobie do... Co? Gdzie to jest? Co?
Um, nie mogę się ruszyć.
Weź tam idź. To, to... Idź. Um.
Definitywnie nie mogę nic zrobić.
Nie mogę się ruszyć. To jest twoje, przez... Um. Ano, um. Podłącz podaj, może odłącz.
No. Kuźwa, podłącz pana, raczej włącz Bluetooth. Na padzie też nic nie mogę zrobić.
Boję się nacisnąć restart level. Mam exitnąć?
Hmm. No, ciekawie.
Mo- możesz się wcisnąć czy coś. Coś się obok ciebie, może cię zabije, może ty wyszliśmy do tych samych drzwi dwa razy, więc...
Dawaj. Więcej tego.
Halo? Możesz ruszyć?
Mm, mm, mm.
To cię teraz do kolca wie.
Uuu.
Um, wyglądasz, jakbyś był prawie martwy, ale nie do końca martwy. Jest jakaś tepa dziwna, co to jest?
Wow. Nie mogę się zrespić.
Ale sraka, ty.
Hmm. Interesujące.
Oby można było wrócić do progresu, bo jak nie to.
Byłoby miło bardzo.
Możesz dołączyć? Czy...
E.
Continue.
I gdzie nas wypi? Oto jest pytanie.
Jakby to co drzwi każde zapisywało. No. Weź ty tak to pociągnąć, bo w sumie chodzi na to samo, że... No weź tam leci ładnie.
<laughs> Tak.
To musisz zrobić, czy coś, czy wszystkie rzeczy, że...
Dobra, jesteśmy w bonusowych drzwiach i ty coś wymagasz od nich tej.
Ale nie można właśnie wyjść z nich, to jest problem taki.
Faktycznie w sumie. O kur... Cześć. Aha. Czemu Jerzy gra w C S A? Okay.
To jest jakaś trudna jakby... Weź mnie tutaj szybko tam.
Dawaj. O kur...
Tego nie mogę przekonać już.
Use your rope as a bridge.
Way. Wyobraź, że gdybym mógł do góry wejść.
Była możliwość na przykład... Um.
No nie bujaj się na boki, debilko. Aha, nie mogę wybić się w górę.
A właśnie, ty kurna, ty! Oj, wszystko jest... Nie, okej, jest taki problem. <laughs>
Okej, żyję, okej. Okay. Nie.
<laughs> Jakie...
<laughs>
Use rope as a bridge.
Super, szkoda, że nie mogłem nic dalej z tą liną kurwa zrobić.
Może ja mógłbym, może musiałbyś się od... Jakby... Nie mam tego pojęcia. Okej, weź tutaj i się odleknę, odleknę bardziej. Na, na krawędź.
Wow.
Ja strzel we mnie, a nie w to gówno. Wciągnął i...
Dobra, nice. Wow, wow, wow.
Zakupi, aby wygrać za pierwszym razem, ale co powiedzieć. Okej, czy nie był bonusowy, aha, więc...
Wow, to nie był jednak. To opuściliśmy jeden bonus.
No, sto trzydzieści points było, znaczy ja mam, ja mam sto trzydzieści points. Nie, no, ja, ty musimy mieć obydwoje, ale dupa ty. M, trzymasz M K, ja mam, kurwa, ja mam jakieś gel, też mam M K, ale goś trzyma za dika.
Tak.